Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Squad Busters. Więc widzowie, gramy. Zagramy sobie w pierwszą rundę, albo nie, bo chyba tam mam coś widzę, że do odebrania w sklepie za darmo. Patrzcie, zdobyliśmy jakiegoś smoka i też jakiegoś kurczaka. Kurczak czy jakiś, co to jest? Zdobyliśmy ile? 2 miliony? Czy... Ile my zdobyliśmy tego? I ja nie mogę, jak widzowie, dużo. Patrzcie, jeszcze zdobyliśmy chyba jakieś przebranie do tego kurczaka. Co to tam jest? Ej, widzowie, mogę to rozwijać. Patrzcie, rozwinąłem sobie. Mam drugą moc. Chyba, tak? O, jeszcze mam tutaj jakąś nagrodę. Jeszcze mam nową postać. Ej, widzowie, ile dzisiaj mam nowych postaci do odebrania? Co jest, widzowie? Mam jakiś tutaj mega, co to jest? Dobra, widzowie, nie wiem. Dobra, widzowie, gramy już. O, jak chcę medyka. Nie, bo mogę sobie tego kurczaka ulepszyć, tak? Tutaj mogę sobie to porozwijać. Patrzcie na maksa. A teraz tutaj też to mogę sobie. I już niestety, widzowie, nie mogę. Patrzcie, mam różowego czy fioletowego. To jest taki bardziej bym powiedział, że fioletowy kolor. Dobra, widzowie, a my gramy. Więc uwaga, widzowie. Losuje nam się mapa. Mam wyszukiwanie graczy, widzowie. Ciekawe, co nam tutaj wypadnie. O, mam łąka walki i przeciążenie. Co tam było? <laughs> Nie wiem, widzowie. Ale gramy. No to dobra. Teraz sobie zagramy goblinem. Ja chcę goblina. Goblin jest mega, widzowie, spoko. Dobra, niestety teraz jestem ostatni. Ale robię sobie teraz kurczaka, który ma jakąś mega super moc, który jest mega silny. Ile ten kurczak, powiem wam, bije? Ale mega dużo. Jeszcze raz chcę kurczaka. Widzowie, dzisiaj robimy armię kurczaków. Dobra, rozwaliliśmy tego bota. Dobra, nie uciekam stąd, bo to mega dużo ten jakiś gościu zadaje. Nie, dobra, chodź tu.
Jest, wygraliśmy, widzowie. Zabiliśmy kurczaka. Znaczy nie kurczaka, tylko tego, jakiegoś ogromnego potwora. Patrz, jakiego mam wielkiego kurczaka, słuchajcie. Patrzcie, co to jest za wielkolud jakiś. Patrzcie, jak uciekają ode mnie. Wiedzą, że nie mają ze mną szans. Znowu z kurczaka walę. Patrzcie, ale tutaj każdego prawie rozwaliłem. Co ja tu robię? Weźmy sobie o tego barbarzyńca. Dobra, mamy trochę lipę, więc się uleczyłem. Też bomba. Niszczymy go sobie. Też medyka sobie robię. Ja mam teraz, widzowie, jakiegoś smoka. Patrzcie, co ja tutaj mi robię. Patrzcie, ile mam monet. Co się dzieje? Jaki ja tu jestem wykokszony w tej grze. Uuu. O, to jest jakaś... I wygraliśmy, widzowie, finish, ale ja pierwszy raz w ogóle miałam takiego w ogóle, widzowie, smoka. I ja nie wiem, widzowie, co się tu dzieje, ale mam pierwsze miejsce, więc chyba no więc otrzymujemy taką skrzynkę mamy, więc według mnie to fajnie. Uwaga. Mamy bonus, mamy bardzo duża skrzynka. O, i mamy małe El Primo.
Jeszcze to. Aha, bo to kosztuje karnet. I teraz mogę tylko tą skrzynkę odblokować. No dobra. O, i mamy znowu <laughs> El Primo. Widzowie. Jakie ja mam szczęście do tego El Primo. Mam znowu kurczaka. Takiego wielkiego. O, dobra. Duża i złota jak rzadka. I mamy coś tutaj też coś mamy. Tutaj mamy nową postać. Nowa skrzyneczka. Szybko to widzowie otwieramy na raz. Tutaj też mamy coś. Chodzimy widzowie do sklepiku. Oferta dnia. O, mam tutaj coś za darmo, no to sobie biorę widzowie. Wiecie, no jak za darmo, no to trzeba brać. Mam już tutaj oddziały. I kurczaka chcę. Ja chcę sobie widzowie go ulepszyć. Bo ja uwielbiam tego kurczaka. Ale też bym chciał, patrzcie, słuchajcie widzowie, mam jakąś wiedźmę w ogóle. Medyka, a mogę sobie coś ulepszyć? Nie, nie mogę. No to dobra, widzowie, gramy. Gramy sobie. A. Nie mogę. No to gramy, widzowie. Losuje mi się teraz ciekawe, jaką mapę nam teraz wylosuje. Ciekawe, widzowie. O, i mamy jakąś dolinę pogromcy. Jakieś tam było, jakieś klejnoty. I zalew klejnotów, no. O tej można coś fajnego chyba wygrać. Ja chcę wiedźmę. Wiedźma jest epicka. Chodź sobie od razu. Będę miał medyka, który mi będzie leczył. Gdzie to jest ten zalew klejnotów? O, tutaj to jest chyba, tak? To jest, coś czuję, że ja to przegram. No takie trochę, widzowie, dziwne wrażenie, że ja to przegram. O, kurczaka sobie weźmy.
Jest! Goblina kurczaka, bo kurczak jest mega, widzowie, op. Tutaj według mnie jest mega opy. No, jakieś... Rozwalamy, widzowie, tego goblina jakiegoś. Dobra, widzowie, tutaj teraz to możemy sobie tutaj teraz. Barbarzyńcę sobie zrobimy. To jakaś skrzynka za 20, jakaś mega dobra chyba skrzynka. O, kruk barbarzyńca. Uuu, ale widzowie fajnie. Teraz oni wszyscy mają <laughs> Jak ja ich rozwalam chyba na jednego hita. Chodźcie tu. Jest, widzowie, jestem pierwszy. I wszyscy widzowie mają ze mną loa. Dobra, widzowie, ile ja tutaj tych klejnotów zdobywam. Patrzcie, ile tu jest monet. Ja tutaj, widzowie, jestem chyba królem tej gry. No patrzcie, co się tutaj zdobywa. Właśnie tak się, widzowie, wygrywa wszystkie rundy. Patrzcie na to, no. Chodźcie tu. Widzowie. Oni tutaj, widzę, że tutaj, oni tutaj teraz uciekają.
No i wygrałem, widzowie. Tak się wygrywa gry. <laughs> Widzowie, jak widzicie, zdobyłem tutaj grę. Jestem pierwszy. Mam, widzowie, teraz pierwsze miejsce. Okej, widzowie. Nie, szkoda, że widzowie nie mamy bonusu, ale wygrałem tamtą grę. Więc fajnie. Więc naprawdę, widzowie, fajnie. Zagramy sobie w jeszcze jedną grę. Zagramy sobie może. Nie, dobra. Widzowie, gramy. To jest jeszcze jakieś dwie gierki raczej, widzowie, będą. Jeszcze jakieś dwie gierki będą raczej. O, teraz są jakieś kurczaki jeszcze do tego. Nie wiem, dobra, widzowie, my już kończymy ten odcinek, bo to już, widzowie, ten odcinek już i tak już trwa jakieś 15 minut zapewne, więc ja widzowie, kończę na dzisiaj, bo ta pewnie też będzie długo trwała. Zapewne. No więc widzowie, ja już kończę na dzisiaj. Widzimy się jutro. Zapewne, więc ja już się z wami żegnam. Pa, pa, widzowie.